W sieczkarniach mamy całkowite przemeblowanie. Zmieniliśmy silniki, zmieniliśmy moc, ale zostawiliśmy tą samą numerację. I tak jak wcześniej w modelach 800 i 8200 mieliśmy silniki 9-litrowe, to teraz w modelu 8200 tylko mamy silnik 9-litrowy. 800. W 800 mamy 9-litrowy, 8200 już ma 13,5 litra. Też z nowości mamy nowe trzy modele, jeżeli mówimy o serii 9000 dostępne w Polsce 9500, 9600 i 9700 z nowymi silnikami Deere'a 18-litrowymi. Kolejna rzecz, też nowy podbieracz. Tutaj akurat mamy przystawkę do zbioru kukurydzy, ale nowy podbieracz 30R z większym ślimakiem 800 mm, napędzany hydraulicznie. Ta nowa przystawka, ten pick-up do zbioru traw jest właśnie przygotowany do tych dużych sieczkarni. Jeżeli chodzi o gniotowniki, tutaj też nastąpiła zmiana. Dostępne nowe gniotowniki ze specjalnym utwardzeniem buzaklat i również nowość w naszej ofercie, bo mamy dwa wałki o dwóch różnych średnicach, 240 i 250 mm i prędkość, różnica prędkości to 40%. Standardowo to są 32% w sieczkarni. Kiedyś, żeby założyć 40, mieć przełożenie 40%, trzeba było domówić specjalne koła pasowe. Teraz mamy to możliwe do zamówienia przez konfigurator. I oczywiście standardowo dostępne są również gniotowniki John Deere Extreme KP, czyli tej technologii długiego, długiego cięcia. Z naszymi gniotownikami możemy zagwarantować długość cięcia do 28 mm. I ta długość cięcia jest odpowiednia przy produkcji kiszonki, przy takim systemie żywienia.
Dzisiaj, jeśli chodzi o ciągniki na stoisku, mamy od największych ciągników, czyli od serii 9RX, czyli 9RX 640. To też myślę warto mimo wszystko ograć taki ciągnik, bo póki co tak naprawdę dopiero w wakacje zaczęły te nowe serie 9R w nowej stylistyce zjeżdżać do naszego kraju. Po 8R 410 z przekładnią e-Auto Power i z automatyczną zmianą ciśnienia w oponach. Oczywiście 7R, nowa seria 6R, o której też dużo mówiliśmy na wiosnę, stąd też właśnie dzisiaj nie stoimy tam, żeby tych informacji nie powielać. Po wszystkie mniejsze ciągniki, kończąc właśnie na ciągniku 5G, a tak naprawdę 5115 GN. I
Rolnictwo precyzyjne jest jakby nieodzownym elementem, okazuje się dzisiaj chyba każdego gospodarstwa, te, które oczywiście pragnie się rozwijać, chce być jakby w tym biznesie i te wszystkie elementy są elementami po prostu składowymi. Demonstrujemy tutaj trzy główne, właściwie cztery główne elementy, jeśli chodzi o naszą część, kącik, ściankę rolnictwa precyzyjnego. Mieliśmy to w wiązkę izobasową, moduł MTG, antenę, która oczywiście znajduje się do góry do przesyłu tych danych. Jak sobie zdajemy sprawę, jeśli chodzi o przesył danych, które są zbierane przez maszynę do Operation Center i z powrotem. Czyli nawet ponad 20-letni ciągnik 6610 tego typu technologię jest w stanie wykorzystywać. I drugi aspekt, jaki tutaj demonstrujemy na tym niewielkim poletku pokazowym, to też technologia. Dużo mówimy o AutoTracu, który też w tym roku obchodzi okrągłe urodziny, ale mówimy też tutaj o technologii automatycznego, aktywnego naprowadzania narzędzia z tyłu na przykładzie mechanicznego usuwania chwastów, na przykład w takiej posianej kukurydzy stosunkowo niewielkiego wzrostu. No, oczywiście jest to możliwe do jakiejś tam określonej wysokości, prawda, żeby to w tej kukurydzy się przemieszczać, ale aktywne naprowadzanie narzędzia może być tutaj już realizowane. I to też może się odbywać w różnoraki sposób. Tutaj akurat daliśmy przykład dodatkowego elementu, jakim jest rama przesuwna z firmy Raforge, który takie rozwiązanie też udostępnia i dzięki temu elementowi w sposób hydrauliczny ten pielnik zostanie przesunięty w poprzek, tak, względem ciągnika, który też jest naprowadzony w sposób automatyczny. Do realizacji tego zadania potrzebne nam są takie elementy jak dwa odbiorniki, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy na polu, prawda? Drugi element, żebyśmy wiedzieli, gdzie znajduje się w danym momencie maszyna względem ciągnika, tak? I dodatkowy element w postaci kamery, czyli AutoTrac Vision, też znajduje się w tym zestawie i to jest połączone poprzez właśnie złącze Isobus na wyświetlaczu. Jesteśmy w stanie widzieć, co się dzieje z maszyną.